Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować gołąbki, które dostałem od pana Marcina. Dostałem dwie parki. Tutaj zamknąłem pierwszą. Yy, no, samica jest taka siwa, z tych takich brudnych, siwych gołąbków. Yy, białe plamki ma na głowie. Samczyk jest taki pstry grochowy, nie ma obrączki. Samiczka ma czerwoną obrączkę, czerwoną spinkę na nodze. I jej wisi skrzydło, nie wiem dlaczego, no ale drugie ma normalnie, a to jakby wisi, może miała coś uszkodzone w nim. Nie wiem. Pan mi tam właśnie mówił, że będzie tak, będzie wisiała i to skrzydło. No ale samiczka wygląda tak, samczyk tak wygląda, to jest jedna parka. Yy, druga parka to jest yy, siwy samiec i grochowa samica. No ale to zaraz pokażę. O, tak się prezentują. Lata normalnie samica, znaczy na gołębniku i wolierze tam była i ona lata normalnie. O, tutaj teraz można zobaczyć, że ma normalnie drugie skrzydło, a to jedno jej wisi tak, może miała uszkodzone. Ale lata normalnie, jakoś nie widać, żeby jej to przeszkadzało. I nie wiem w sumie, co mogło jej być. Mogło mieć jakieś uszkodzone trochę. Złamało się jej czy coś. No ale tam nie wiem, nie pytałem też pana Marcina o co tam się jej stało. Bynajmniej mi mówił, że będzie miała jedna samica skrzydło, które wisi, i że będzie samczyk, który nie ma obrączki. No i tam jest ten samczyk pstry, nie ma on obrączki. Jedna parka tak wygląda. Zaraz zamknę drugą parkę i wracam. Jestem, zamknąłem teraz drugą parkę. Jest tutaj samiczka grochowa, siwy samczyk. Samczyk jeszcze nie wypierzał do końca. O, można zobaczyć, tak wygląda. Tutaj samiczka chce wyjść. Yy, parka z dwa tysiące dziewiętnastego roku, oboje. Nie wiem, czy będzie widać tą obrączkę, ona tak boi się. Samca może będzie widać. Kawałek chyba widać tego yy, numeru. U samicy by było widać, jakby się nie trzepała. No ale. No, samcy, samczyk z dwa tysiące dziewiętnastego roku, siwy cały, nie ma żadnych y, białych plamek, piórek. Samica też y, nie ma, cała grochowa, jest taka dziewiętnasty rok. I tamta samica od tego, od tego samca y, pstrego też była z dziewiętnastego roku, tylko miała czerwoną obrączkę, a ten, te mają żółtą. Tutaj siedzi mój samczyk. No i tak wyglądają te dwa gołąbki. Taki krótki filmik.
Prezentacji. Porozdzielane wszystko tak jak w tamtym filmie było pokazane. Tutaj blachę pod dach też wsadziłem, bo tam co zakleiłem ten dach, to jednak przeciekało jeszcze, bo się odkleił klej i po prostu wsadziłem tak i normalnie teraz ścieka sobie i jest dobrze. Wylatuje tam do przodu, nic tutaj nie cieknie. No teraz mam dziesięć samców, dziesięć samic, więc mam porówno. Jeden ten staropolski, nie wiem gdzie on tam siedzi, nie widzę go. A, dałem go siostrze, zapomniałem całkiem. Siostrze go dałem, tam sobie trzyma. Niech sobie tam hoduje. No. I teraz mam równo dziesięć samców. dziesięć, yy, pięć samców i pięć samic. Jestem z powrotem. Musiałem na chwilę przegrać, przerwać nagrywanie. Teraz to sobie w głowie pokładałem też i źle powiedziałem, nie pięć samców, pięć samic, tylko dziesięć samców, dziesięć samic mam teraz ładnie równo. No i nie będę musiał kombinować, co zrobić, jak nie będzie, nie będzie jak par sparować, bo będzie jakiś samic to za dużo albo samców za dużo. Tutaj czerwony samczyk stary siedzi. Tutaj młody szymel. Tam samczyk, którego dostałem od pana Lucjana. O, tak się prezentuje. Teraz wypierzał, to ładnie wygląda. Wcześniej tak wypierzane były, że o, tutaj ten jeszcze nie wypierzał. Ma wybrakowane pióra na głowie i trochę na skrzydłach. No. No więc w sumie to by było na tyle. Chciałem aby pokazać, yy, chciałem aby pokazać, jak wyglądają nowe gołąbki. Tutaj samicę biorę. Przekładam od razu. O, samiczka. Muszę posprzątać jeszcze. Ale to ten. W najbliższym czasie posprzątam, bo teraz nauczanie mam zdalne, to to będę miał czas. O Jezu, i samiec mi teraz przyszedł tutaj. Dobra, ale zaraz go złapię i przeniosę. No dobra, no to to by było na tyle. Taki krótki filmik. Następny filmik, nie wiem, nagram z czego. Miałem nagrać, nagrywać częściej, ale w ogóle nie miałem pomysłu na nagrywanie. No i nie wiem, będę miał jakiś pomysł, albo będzie jakaś okazja, żeby nagrać film, no to tam yy, nagram jakiś wstawię. No, więc dziękuję do, za oglądanie i do następnego.